Hej, czołem, witam wszystkich w ten piękny żołnierski dzień, jakby to się powiedziało na apelu wojskowym. No ale rzeczywiście pogoda, pogoda dopisuje, mamy piękny wrzesień. No i y, ja tutaj bym chciał coś powiedzieć dzisiaj na temat granicy. Granicy, bo okazuje się, że oczywiście jest poka- pokazówka na defiladach, a życie życiem, y, jak wygląda służba takiego żołnierza, który jedzie na granicę, bo dostałem korespondencję i przeczytam tą korespondencję, żebyście zobaczyli, z czym się borykają tacy prości żołnierze. A na koniec jeszcze pokażę zdjęcia, nie? Zdjęcia, jak to wszystko w praktyce wygląda, że tutaj nie ma takiego, że pudrowanie jest tylko w telewizji i na defiladach, a w praktyce jest całkowicie inaczej, całkowicie inaczej. Zobaczycie po prostu pewne rzeczy, o pewnych rzeczach też powiem, nie będę pokazywał, ale powiem, gdzie można zobaczyć. Także to już, to już na koniec, ale na początek jeszcze krótkie ogłoszenia parafialne. Wiem, że te moje, raz na jakiś czas robię takie szkolenie online z taktyki wojskowej, tam pewne rzeczy poruszam na temat, takie, taką wiedzę, wiedzę przekazuję i jest to całkowicie darmowe, te, także teraz też można się zapisać. Najbliższe szkolenie siedemnastego września o godzinie dwudziestej. Link do zapisu jest w opisie pod tym filmem. To jest szkolenie na żywo, online, może być maksymalna ilość osób nieograniczona, tak? Maksymalna nieograniczona. No to fajnie to brzmi, ale czasem się głupoty gada, nie? Tak samo jak Kaczyński na przykład netto z brutto myli, tak samo ja też czasem się gdzieś tam pomylę. Ale dobra, nie o to chodzi. Jeżeli komuś się podobają szkolenia online, zapraszam również na szkolenia praktyczne. Najbliższe szkolenie takie praktyczne dla grupy niezorganizowanej, że każdy może się zapisać, ale niestety jest ograniczona liczba osób. To, to też szkolenie praktyczne ze strzelaniem z amunicji no, normalnej, prawdziwej, z broni strzeleckiej, z prawdziwej broni, z karabinka, z pistoletu, ze strzelby. No, kto co lubi, do, do tego jeszcze taktyka, walka wręcz, trochę survivalu, trochę terenoznawstwa. No i można się zapisać również w linku pod tym filmem są wszelkie informacje. Niestety, tak jak mówię, ograniczona liczba osób i to szkolenie będzie w październiku od dwudziestego siódmego do dwudziestego dziewiątego. Także weekendowe, piątek przyjazd, sobota, niedziela szkolenie. Krótkie, ale intensywne. Jeżeli ktoś mało mu takiego online'owego szkolenia, to zapraszam oczywiście na szkolenie praktyczne. A teraz lecimy z tematem, bo troszkę przydłużyłem ten wstęp, ale okej. Pokazówka na defiladach, a życie życiem. Dobra, czytamy powolutku. Ja pewne rzeczy zmieniłem, żeby tam po prostu nikt się nie zorientował, kto z jakiego, z jakiego pododdziału i kiedy tam dokładnie był. Także daty, dat tu nie ma, niczego takiego tu nie ma, żeby ktoś się mógł zorientować.
No i yy, czytamy. Nie mogliście panowie trafić lepiej w punkt i wszystko się zgadza. Powiem o swoim i kolegów przykładzie. No to yy, nawiązuję do tego, do, do mojej rozmowy z, z Aleksandrem Siergiejem, z chorążym Siergiejem. Możecie sobie to, to wrócić do tego filmu, jak sobie też gdzieś tam z Olkiem gadaliśmy, nie? Jestem żołnierzem od któregoś tam roku. To już zmieniłem, bo też nie będziemy wchodzili, w który, od którego roku jest żołnierzem, żeby jak najmniej można było rozpoznać. Może mi pan wierzyć, bądź nie, ale od do obecnego roku nigdy nie byłem nawet na jednym lewym dniu L cztery. No nie ma lewych dni L cztery. No słuchajcie, jeżeli ktoś ma problem jakiś tam, zmęczony <laughs> jest już tym wojskiem i po prostu tak mu nawpierdzielali, idzie do lekarza, lekarz stwierdza, że rzeczywiście chłopie powinieneś odpocząć od tego monozu, od tej monozy, nie? No ale w na tak zwanym lewym L cztery jeszcze nie, nie był. No ale zdarzyło się, poszedł na zwolnienie lekarskiego, na zwolnienie lekarskie i do dnia, do niedzieli byłem na zwolnieniu lekarskim. W piątek zarówno ja, jak i kilku moich kolegów dostaliśmy telefon o tym, że we wtorek jedziemy na granicę. Teraz tłumaczymy sobie, nie? Do niedzieli jest na zwolnieniu lekarskim, czyli przyjmijmy sobie dziesiątego. A już ósmego w piątek do niego dzwonią, że we wtorek jedzie na, na, na granicę. Nie? Dupę już żołnierzowi zawracają, będąc na zwolnieniu lekarskim, że we wtorek jedzie na granicę. No ale dobra. Rozkłada się stanowisko dowodzenia i, i wracamy w piątek. Czyli no niby wszystko jasne, fajnie poinformowali go, że jak wróci w poniedziałek, to we wtorek pojedzie na granicę, rozłoży stanowisko dowodzenia i wróci w piątek. No wszystko się zgadza, wszystko ładnie, pięknie, nie? Część osób została ściągnięta z urlopów. Oczywiście zostali ściągnięci starzy żołnierze, a większość młodych się wczasuje. Ciekawe, na jakich zasadach zostali ściągnięci z urlopów, nie? Mam nadzieję, że nie na pałę, na mordę, że żołnierz przyjeżdżaj, tylko normalnie, zgodnie z tym, jak to powinno wyglądać, czyli punkt w rozkazie, dowódca jednostki ściąga z urlopu i tyle. W sobotę dostaliśmy kolejne telefony, że jedziemy jednak w poniedziałek. Dobra. Czyli w piątek im powiedzieli, że jadą we wtorek do piątku, a w sobotę kolejne telefony, że jadą jednak w poniedziałek. No dobra, okej. Przyjęli do wiadomości, wyjadą w piątek, rozłożą, zrobią co mają zrobić na granicy, w piątek wracają. Tak też uczyniliśmy. Do dzisiejszego dnia siedzimy na granicy. Nikt nie informuje nas na jak długo. No i widzicie, jaki burdel i do tego właśnie, do tego właśnie zmierzam, że nikt nie wie tutaj, o co tak naprawdę chodzi. I ten żołnierz też nie wie, o co chodzi. Przełożony go informuje, że pojedzie, w, że już przed weekendem. W piątek go informuje, że w poniedziałek wyjeżdża i w piątek wraca. Że pięć dni będzie na granicy. A tu nagle okazuje się, że taki burdel, że nie wie, nikt nie wie, o co chodzi.
Dobra, czytamy jeszcze dalej, nie? Są jednostki, gdzie chłopaki od razu byli informowani o trzech miesiącach. No dobra, jeżeli od razu zostałeś poinformowany o trzech miesiącach, to jest ok. A jeżeli zostałeś poinformowany, że jedziesz na tydzień, zabrałeś swoich rzeczy tam najpotrzebniejszych, które ci się przydadzą na tydzień, okazuje się, że jesteś miesiąc, dwa i nie wiadomo jak długo. I to jest właśnie, to jest właśnie problem, że nikt nie wie, o co tam tak naprawdę chodzi. Przełożeni rozkładają ręce, bo totalnie nie ma ludzi do pracy. <laughs> Bo raz, szykowane jest kolejne ćwiczenie, dwa, jeszcze trwają urlopy, trzy, granica, poligony, ćwiczenia i różne fikołki, a robić nie ma komu, jak to się nie mówi, nie? Na ten moment nie ma żadnej informacji o ewentualnej rotacji. Na apelach, na apelach straszenie w stylu nie interesuje nas wasze życie prywatne. Proszę sobie zmienić plany i tak dalej i tym podobne. I klasyka. Jak nie pasuje, to się zwolnicie. No i tak też osobiście czynię. <laughs> I bardzo dużo ludzi tak też uczyni, nie? Bo to jest fajne straszonko. Jak wam nie pasuje, to się zwolnicie. No i się zwolnią. Trzy miesiące wypowiedzenia, w styczniu wychodzą z, ze, ze wszystkimi dodatkami, czyli w październiku będzie rzucanie kwitem. No i tak też osobiście czynię. W październiku zarówno, <laughs> no, już nie doczytałem, a już powiedziałem, że w październiku. W październiku zarówno ja, jak i całkiem spora ilość kolegów składamy wypowiedzenie. Moja decyzja była podjęta już przed tym przekrętem i żegnamy się z armią. Morale są równe zeru na ten moment, wszyscy nas mają gdzieś. Jedyne światełko w, to, w tunelu, że majster ostatnio podpisał jak, jakąś tam ustawę, nie, przepraszam, rozporządzenie wydał, że będą większe dodatki za, za tą granicę, tam około sto osiemdziesiąt złotych, pewnie brutto albo netto, nie wiadomo. Dziadzia Kaczor myli brutto z netto, mam nadzieję, że w Monie się nie pomylą, chyba że dla uproszczenia będzie teraz bretto. Taki mem gdzieś widziałem, nie? Że bret, nutto, bretto, nutto, netto, brutto, to będzie bretto, kurde, no fajnie. Taki wymysł y, pi, pisio, pisiorków, nie? I <laughs> zobaczcie sobie teraz, wam pokażę właśnie te zdjęcia, nie? Nie, nie dość, że jest chaos logistyczny z wysyłaniem tych żołnierzy, z rotacją tych żołnierzy, żeby jechali, wrócili, żeby co ze sobą mają zabrać, to jeszcze jest chaos logistyczny pod tym względem, że nie mają gdzie spać. Sobie popatrzcie na, na zdjęcia, tutaj wam pokazuję, w jakich warunkach żołnierze muszą spać i to jest na zasadzie takiej. Wysyłamy was, pojedziecie, tak, jedźcie, zobaczcie, jakoś to będzie, nie? Jak żo- żołnierz się pyta, a jest zakwaterowanie, a będzie wyżywienie? Tak, tak, ktoś tam będzie, ktoś tam was przyjmie. Oni tam jadą, ktoś tam jest, jakiś być może szef kompanii, rozkłada ręce, chłopy, ale tu nie ma spania.
Gnijcie pod drzewami, gnijcie na tej... No nie wiem, jak nazwać tą poduszkę, bo tu kolejne zdjęcie gdzieś tam, gdzieś tam widzicie, w jakich warunkach jest spanie i jakie, jakie poduszki on ma dla żołnierzy swoich. Piękne, nowiutkie Abramsy jadą sobie defiladą, jedzie sobie K dwa, jadą sobie jakieś tam inne gadżety, armatochaubice, śmigłowce latają. A tu takie zdjęcie? No taka przecież piękna defilada była, o co tu chodzi? A jacy ładni ci nasi yy, politycy, jak tam ładnie wyglądali w tych ga- garniturkach, krawacikach. No pięknie, ja, ja bym chciał, że ja bym położył majstra na, na, tej, na tej poduszce. Majster powinien się tam przespać. No. Zdjęcie, kolejne zdjęcie koczowiska. Brak zakwaterowania, nikt nic nie wie, wszyscy rozkładają ręce. Jedźcie, jakoś to będzie, żołnierzu, jedź, jakoś to będzie. Kiedyż wrócisz? W piątek wrócisz. W piątek nie wrócisz. Gdzie będziesz spał? Pod drzewem. No niestety tak to wygląda. Ktoś tam będzie odpowiedzialny, nie? To tam będzie, nie martw się, żołnierzu, jedź. Jedź, będzie. Przecież taka ładna defilada była. To ty myślisz, że na granicy będzie brzydko, jak defilada była ładna? No to przecież... <laughs> O, fajne kolejne zdjęcie, nie? Jeden widelec na dwa dni. <laughs> Już nawet widelców nie mają. Wydali im te me, me, menażki i manierki sześćdziesięcioletnie, nie? Aluminiowe. <laughs> No. I teraz o co tu chodzi? Ja się pytam, śmiech przez łzy oczywiście. Mnie już tam nie ma, dlatego mogę o tym mówić sobie. M O N zrobił dużą kupę. Bardzo dużą. Było, było, było źle, ale odkąd <laughs> to zaczęło, zaczęła się ta wojna na Ukrainie, no to jest jeszcze gorzej. I oni teraz to pudrują, tą kupę, cukrem pudrem, tak jak na defiladzie było ładnie. Upudrowali ją cukrem pudrem, na, na koniec wisienka. No i ta kupa nawet ładnie wygląda. Nawet jak się poliże, to nawet całkiem dobrze smakuje, nie? No ale niestety nadal jest jak jest. No ale teraz, żeby było ładnie, nie? Bo brzydkie zdjęcia Wam pokazałem, to teraz takie ładne zdjęcie majstra, jak pojechał na granicę tam do żołnierzy, gratulować im, że jest fajnie, pięknie. I teraz takie ładne zdjęcie, tylko jest jeden problem. Problem jest taki, że ci żołnierze, wielu, wielu z tych żołnierzy, może tak, wielu z tych żołnierzy sami sobie kupili na przykład kamizelki taktyczne. Dlaczego nie wypuścili ich w tych, w garnkach, no, na głowę, w czapkach, blaszkach metalowych starych, sześćdziesięcioletnich?
No przecież nie, no bo wiecie, do telewizji to musi ładnie wyglądać, do gazet musi ładnie wyglądać. No, tylko stać oczywiście nas na zaciąganie kredytów, bo to już ja nie wiem, czy to jest kupowanie, bo jak się kupuje, to się od razu dostaje albo się czeka miesiąc, dwa, nie? A my czekamy na nasz sprzęt do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. To na ten sprzęt, na kredyty, na to nas stać, a żeby żołnierz yy, był wyposażony, to nie, żołnierz sam sobie ma kupić. Sam ma sobie kupić. To mogli wyjść chłopaki w lubawach, w czapkach, blaszkach i wtedy może majster by otrzeźwiał troszkę, bo chyba go okłamują. Bo gdzie go nie zaprowadzą, to jest tak pięknie. Była piękna defilada, powiedzieli mu, panie, panie majster, klepią się po pleckach. No przecież takie piękne mamy wozy, takie czyste, zadbane, nawet jak na poligon jadą, wracają z poligonu, od razu są czyste, nie? Majster pojedzie na poligon, tam jest nawet czysto na tym poligonie, tam piachu nie ma. Tam jest zawsze piękna pogoda. I zawsze żołnierze ładnie ubrani. I majster mówi sobie do tych pisiorków swoich, mówi, kurna, no co ten Powałka bredzi? Gada bzdury. Przecież ja widzę, że tu jest ładnie. No, <laughs> chyba nie do końca jest ładnie. Oh, dobra, na koniec jeszcze fotka komandosa z wotu. Tu piękny komandos, nie? Macie komandosa, pięknie wygląda. Dużo sprzętu, mało talentu. No, tylko jest jeden problem. Oczywiście <laughs> ja pretensji do żołnierza nie mam i tak zrobił już hit w sieci, bo niektórzy pewnie z Was oglądali te zdjęcia. Oczywiście celownik H W S-a ma odwrotnie założonego, no bo skąd niby ma wiedzieć, jak założyć tego H W S-a, skoro żołnierz tego nie używa. Skoro to leży w magazynach, najlepiej, żeby to jeszcze leżało zaplombowane, w pudełkach nieotwierane, bo przecież szef kompanii, daję przykład, nie, nie wszędzie tak jest. Daję przykład, nie? Jest magazyn broni, jest tam ze sto sztuk karabinków, no ale sto sztuk H W S-ów, celowników, kolimatorów nie ma. Tylko załóżmy, nie wiem, na sto sztuk broni załóżmy będzie dwadzieścia procent, czyli dwadzieścia tych yy, celowników. I załóżmy trzy sztuki odpakowane właśnie na takie, na takie no, pokazówki. Pójdziemy na miasto, ubierzemy się w kamizelki, zaciągniemy hełm, opierdzielimy się sprzętem, noktowizorów sobie nabierzemy, celowników sobie na, naubieramy. Tylko że odwrotnie, co sobie zrobimy, albo skąd mamy wiedzieć, że to ma być w lewo, a nie w prawo. No ale jest. Jesteśmy objebani sprzętem, jak to się mówi ładnie w wojsku.
No ale co z tego, że mamy sprzęt, jak nie wiemy, jak tego używać, bo trzy celowniki są na pokaz, a reszta, yy, tak jak powiedziałem, w kartonikach ładnie zapakowane, najlepiej zaplombowane, bo szef kompanii, załóżmy, za rok się wybiera na emeryturę i za rok będzie musiał się rozliczyć, czy tam dowódca kompanii się być może wybiera na emeryturę i będziemy musiał się z tego rozliczyć, a nie, da, nie daj Boże, żołnierz podejdzie, popsuje. Popsuje i będzie trzeba, będzie problem, bo będzie trzeba pisać meldunki, że żołnierz popsuł, że źle nacisnął, kto za to zapłaci. No, takie, takie przyziemne problemy. I później, i później nie ma się co dziwić, że oni nawet nie trybią, o co tam chodzi w tych celownikach, nie? Ani żołnierz nie wie, ani gość, jakiś podoficer tam na pewno z nimi był na tej, no ja nie chcę używać takich słów wojskowych, no na tej szwarc paradzie, czy co oni tam mieli jakąś pokazówkę, wiecie, dożynki może tam były jakieś, postawili jakiś namiocik, żołnierz ładnie stanął tutaj, przykozaczył komandos, nie? I nawet jego tam przełożony, który z nim był, nawet nie zauważył, że ma H W S, a nie w tą stronę, no bo skąd ma przełożony wiedzieć, jak przełożony też tego nie używa, bo, bo oni nic tam nie zatrybili, chyba nic tam nie zatrybił, ale spoko, ale spoko, jest fajnie. O, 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 o tym filmie ja miałem wam jeszcze powiedzieć. Specjalnie tego filmu yy, nie umieszczam na tym tutaj na kanale. Mógłbym to zrobić, bo jest publicznie dostępny, ale tam jest głos jakiegoś tam podoficera, który tam szkoli drużynkę najprawdopodobniej dziewczynek, no żołnierzy, tak? Żołnierzy, tylko w, w żeńskich żołnierzy, tak? Nie wiem jak to, no kobiet, tak? Kobiety, żołnie, kobiety żołnierze, nie? Bo to po głosie słychać, że tam, a takie głosiki, a, ha, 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 śmiejemy się, tutaj się turlamy i jest fajnie, nie? I tylko wam opowiem, co tam było, nie? Po prostu komenda padnij, no to się wyłożyły na glebę, nie? I jest komenda roluj w prawo, nie? Czyli po prostu ostatni żołnierz musi wstać i na koniec zapierdzielać albo w lewo, albo w prawo, nie? I tego poprzedniego klepie tylko w ramię, że już może przestać prowadzić ogień i biec zaraz za nim, nie? I tak się żołnierze ciach, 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 ciach rolują, nie? No ale dziewczynki dostały komendę roluj w prawo i zaczęły się turlać w prawo. I śmiechy, chichy, no takie mamy wojsko, pan majster, <laughs> pozdrawiam pana majstra, że takie piękne wyszkolenie mamy. Oczywiście tutaj mogłyby być słowa zarzutu do tego podoficera, który szkoli, ale też tam padło takie słowo i znowu dałyście dupy. Czy tam daliście dupy, nie? Czyli po wojskowemu, tłumacząc na polski, i znowu spierdzieliliście temat i znowu to źle wykonaliście. Można to tak, <laughs> można to tak przetłumaczyć, tak? No, no niestety, prosta niby sprawa, niby rolo-, rolowanie, niby prosta sprawa, no ale jak ludzie pierwszy raz do lasu weszli, tak jak mi tutaj kolega powiedział, Piotrek, ty się nie dziw, niektórzy pierwszy raz w życiu, jak się oderwą od komputera, takie dobrowolcy, no to pierwszy raz drzewo zobaczą, pierwszy raz widzą las, pierwszy raz poruszają się po terenie nierównym, bo cały, całe życie po asfalcie się poruszali, gdzie było równo, a teraz się potykają o, o korzenie wystające, o to, że się dziwią, że w lesie jest nierówno, że jest dziurka, że jest korzeń wystaje, że jest jakiś tam górka, pagórek, nie? No i jest problem. Także no może mnie to dziwi, widzę, że tych podoficerów, którzy szkolą, też to dziwi, że, nie, że ciężko do ludzi dociera <laughs> te rolowanie w prawo. No ale yy, tak jak mówię, no co innego na defiladach jest ładnie, pięknie, a życie życiem. Słuchajcie, na dzień dzisiejszy tym optymistycznym. Aha, gdzie to można obejrzeć? O, oczywiście dam, postaram się, jak nie zapomnę, wrzucić też yy, stronę facebookową B H K, nie? No i na B H C ten film można obejrzeć i się troszkę pośmiać. Ja tutaj specjalnie nie, nie wstawiałem, żeby już nie, nie było słychać tego kaprala głosu, czy tam sierżanta, nie wiem kto to był, mam chyba jakiś podoficer, który tam ich szkolił, nie? Żeby tam nie, nie miał nieprzyjemności kolejnych, ale i tak już go było tam słychać, że ktoś tam go coś nagrał, puścił w sieci i tam mam nadzieję, że nieprzyjemności nie miał. A szkolenie jak szkolenie, nie? Dobra, także wrzucę, mam nadzieję, tę stronę do tej bechatki, bo tam też są fajne, między innymi tam te, te zdjęcia są, co do mnie też dotarły gdzieś, <laughs> gdzieś tam i możecie sobie pooglądać, jak jest na poligonie, jak jest faktycznie, jak jest w telewizji pisowskiej, a jak jest faktycznie z, ze strony żołnierza, jak ta służba rzeczywiście faktycznie wygląda. No i czekamy na kolejną falę odejść. I tym optymistycznym akcentem, jak tu już zacząłem, kończę dzisiejszy film. Na dzień dzisiejszy to wszystko. Dajcie łapę w górę, dajcie komentarz taktyczny, udostępniajcie. Na dzień dzisiejszy to wszystko. Także dzięki, cześć i czołem.